Uwaga, uwaga! Wielkimi krokami zbliża się czas najlepszej karawaningowej zabawy.
23 maja odpalamy największy festiwal karawaningowy w Polsce. Gdzie? W Energylandii.
To już trzecia edycja festiwalu karawaningowego właśnie w Energylandii. Nie może Cię tam zabraknąć i zobacz, co dla Ciebie przygotowaliśmy.
Witajcie w Energylandii. Tu zawsze jest ciekawie. Witajcie w Energylandii.
Przygotowaliśmy dla Was dwa koncerty. W piątek zagra dla nas Tabu z 9-osobową orkiestrą. Na pewno będzie gorąco.
A w sobotę czeka nas koncert z zespołem Komodo. W tamtym roku bawiliśmy się super. Były densy, były pląsy, było wszystko w tym roku. Mają nowego wokalistę, Howard D będzie z nami, będzie super nowa energia.
Będzie aż 5 stref. Będzie strefa zlotowa, będzie strefa koncertowa, będzie strefa retro, będzie strefa zabaw i animacji i będzie strefa food trucków. Słuchajcie, będzie można się przejechać fantastycznymi amerykańskimi samochodami. Będzie najlepszy festiwal, jaki zrobiliśmy.
Na tegorocznej edycji festiwalu towarzyszyć nam będzie otwarcie amerykańskiego kempingu Road 44, gdzie będą na nas czekać piękne parcele, nowe sanitariaty i to wszystko oczywiście dla Was.
Oprócz tradycyjnej loterii, w której można wygrać nagrody, a pula przekracza 40 tysięcy złotych, będzie wiele gier, zabaw, w których też można wygrać nagrody.
Cały nasz festiwal znajduje się w cudownym miejscu, w największym parku rozrywki Energylandia, gdzie czeka na Was 133 różnorodne atrakcje oraz 20 rollercoasterów.
W odpowiedzi na Wasze oczekiwania w tym roku można kupić bilet na sam festiwal.
Wraz z Energusiem i jego małżonką zapraszamy Was serdecznie na tą cudowną zabawę.
A bilety można dostać na naszej stronie festiwalcaravaningu.pl.
Zapraszamy!
Gdzie jeszcze być może tak dobrze jak w Zatorze? Dobra energia jest w powietrzu.